Witamy w drugim odcinku Turbo Kozaka. Dzisiejszym naszym uczestnikiem będzie Kacper Wojtunik z Zakolaki dwa.
Turbo Kozak.
Lecimy.
Pierwsza konkurencja. Strzały z połowy. Trzy powtórzenia po, po dziesięć punktów.
Uła.
No to już pięć punktów damy, nie?
No, Adasiowi daliśmy.
pięć punkcików wchodzi. Kacper, ale jeszcze jedna poprzeczka i piętnaście punktów z bomby.
Mówisz?
Tak. A, jednak skromnie.
A, ale jak było? Przed, przed bramką, Jasiu?
Dyszka.
Na linii. Co z tym robimy?
dziesięć punktów. Czyli piętnaście punktów po pierwszej konkurencji.
dziesięć punktów.
Druga konkurencja, poprzeczka. Tak jest.
Z linii.
Również trzy powtórzenia po dziesięć punktów.
Ajajaj.
Jasiu, musło? A musnęło? Trzecia konkurencja. Wkręcamy z rzutu rożnego trzy razy po piętnaście punktów.
Czekaj, jakoś tam, no. Poczekaj jeszcze. Dobra, jestem gotów. Ty też jesteś gotów? Jedziemy.
Gol!
Weszło!
piętnaście.
Pierdolony. Nie powinienem bluźnić, nie? To idzie na YouTube. O!
trzydzieści.
No i po co ta druga mu szansa? Wygryzie nas teraz. Ojej. Trzy!
czterdzieści pięć punktów.
Pierdolony!
Czwarta konkurencja. Sam na sam z bramkarzem, trzy razy po dziesięć punktów.
Pa pazernie trzeba.
Wkręć go, wkręć go w ziemię.
No dawaj.
Bramkarz, co się dzieje? Bramkarz.
Stracona, jeden na jeden.
Poddymił. dziesięć punktów, jedna trafiona bramka i teraz karny w ciemno.
Ja nie chciałem.
Za piętnaście punktów. Co tam widzisz?
Nic.
Zaczynamy. Ej!
Ej! <laughs>
piętnaście.
Dobra, i co teraz?
Daj, daj. I jeszcze ostatnia, tak? Nie, jeszcze ten.
A, y, żonglerki.
Przedostatnią będzie do celu. Trzy razy za piętnaście punktów z rożnego w koło środkowe.
A, do celu.
Dobra. Ale magadane jest. Będzie.
Tylko się zatrzymaj, Jasiu, zatrzymaj ją tam! Jasiu, dmuchaj! Ajajaj!
Znaczy to boisko jest krzywe.
Za słabo dmucha!
Napiszcie w komentarzach, czy to na pewno jest wina boiska. Zero punktów.
Ktoś kiedyś w którą stronę boiska jest?
Ostatnia próba. Z górki. Będzie.
To musi być, to musi być! Ona musi się tu zatrzymać. Nie ma wyjścia.
A że na samym środku się zatrzyma?
No to piętnaście punktów muszę dać.
Idealnie.
Poczekaj, aj, chciałem to skamerować.
No widać było na pewno.
Widzisz, przyszedłem bez obawy.
No widać było, ale chciałem podejść.
No i naszą ostatnią konkurencją będzie żonglerka piłką nad głową. Jedna udana próba, jeden punkt.
No liczysz te wszystkie nad głową, nie?
Tak.
Raz, dwa, trzy. Liczysz to?
O kurde.
Siedem.
Dlaczego nie liczyłeś na głos?
Właśnie, ja nie wiedziałem, ile mam już.
Liczę na głos.
Na głos liczą.
No to no dobra, chuj tam.
To wszystko.
Tak.
No, na końcóweczkę jakąś. Jakiś, jakieś zakończenie.
Ile punktów mam?
No skąd mam wiedzieć? Może pięć.
Poczekaj, dajcie, a dajcie w tą stronę, bo tu ładniejsze światło będzie. Stańcie tutaj. <clears throat> Bo pod światło jest tragicznie.
No powiem ci dobry wynik. sto siedem punktów. sto siedem punktów w Turbo Kozaku. Nie wiem, które to jest miejsce, czy Adam Rusek miał więcej, ale bardzo dobry wynik. I czekajcie na więcej. Do zobaczenia.